W tym świecie dostaję jeden hajsu co sekundę i buduję taką wielką górę pieniędzy. A jak zacznę klikać, to zobaczcie, ile pieniędzy teraz dostaję. I kolejne piętra rosną i polecimy aż do kosmosu. Darmowe gifty co minutę, proszę bardzo. I zobaczcie, jaka wielka wieża teraz. I mam 700 dolców, więc mogę kupić sobie dwa pety. Uwaga, pierwszy kotek i drugi krowa. O nie, ale wieża mi się pomniejszyła i to jak? Ale za to teraz mam założone pety, które dają dwa razy więcej kasy i teraz dostaję 2,5 dolara za kliknięcie. I jak teraz ta wieża rośnie! Nawet mogę na niej stać, zobaczymy, jak wysoko dolecimy, bo mam nadzieję, że uda mi się dolecieć w kosmos. Na szczęście jest tutaj darmowy autokliker, ale jest trochę wolniejszy niż moja myszka, która tak pięknie klika. Więc chyba idę sobie zakupić jeszcze lepsze jajco. O, jakie triki, patrzcie, z Ameryki! Salto robię! Dawaj tutaj jajco za 750 dolców, epicki misio, dobrze! I epicki misio razy 2,6 daje. Zakładamy najlepsze, teraz dostajemy 4 dolce za kliknięcie. O, a tutaj jakieś lepsze boosty są, jak na przykład drewnianą zrobimy. Ale drewniana jest brzydka, pieniądze lepsze. A potem możemy zrobić srebrną wieżę, złotą, diamentową i szmaragdową. Musimy uzbierać 145 tysięcy na srebro. Na to się oczywiście przydadzą podwójne pieniądze, czyli teraz dostaję 8 dolców za kliknięcie, dobrze. Kolejny gifcik, 5 stów. Łoj, za 3700 kolejne jajo będzie. Oj, lepsze szczęście to ja też poproszę, dziękuję bardzo. A tu potem są takie pety za robuxy? To oczywiście, że ja też będę chciał, ale jaka moja wieża wysoka. I na nią ja muszę iść. A to nie moja, to nie moja. <laughs> To jest moja. Oj, dostałem potiona za questa. I ten potion daje, że wszystkie golden pety się robią, ale jaja. Dobra, musimy peta otworzyć szybko. Czyli tutaj od razu goldena chyba wydropię. Patrzcie na to. Legendarny jeszcze, nie wierzę. I od razu złoty, bo tu można zrobić złote pety. O, na przykład na kota mamy 20% i uwaga. Dawaj kota złotego. No nie udało się. Ale zobaczcie, 8,85, czyli teraz 11 za klik. A tak naprawdę 20, bo podwójnie. Jeszcze koło dostałem darmowe, dawaj to. Dawaj jakiegoś super hiper dominusa, okej. Dostałem pieniądze. Tu znowu jakieś piaskowe, o! Znowu! Znowu legenda, co się dzieje? Mam już dwie legendy. A tutaj można co robić? Void. Dwa słonie jak da, aha. 5 godzin! 5 godzin, ile? Dobra, chyba im się coś w głowach pomieszało. Gdzie jest moja wieża? Dobra, idziemy do kosmosu, budujemy. Ole szybko wchodziłem. Patrzcie teraz, jak klikam, co się dzieje, jak szybko piętra kolejne rosną. Patrzcie, wchodzę w kosmos. Słońce się ode mnie oddala, dobrze.
Ale czad, podoba mi się to. Tu niestety mamy gościa wyższego od nas, ale to za chwilę załatwimy. Mam 16 tysięcy dolców. Ale jaja i rebirfa jak zrobię, to mam 10% więcej? Dobra, robię, ale pety zostały. I teraz szybko do 5 tysięcy i będę miał 20% więcej. Ale czad. Aha, i za 30 robuxów kolejny. Dobra, od razu robimy. Rebirfów dużo, żeby szybko kasa rosła. Ale ja tutaj dolecę więcej niż w kosmos. Ostatni skromny rebirf za 150 robuxów teraz. Mamy 70%, okej. To ile ja teraz dostaję? Ale te piętra, jak ja zacznę klikać, co się stanie teraz? Patrzcie na to, jak piętra lecą, dobrze. Kolejny gifcik darmowy. A jajco tu jest lepsze za 56 tysięcy, a tu za 11. Dobra, najpierw weźmy sobie za 11 tysięcy, ale może jeszcze zwiększyłbym sobie szczęście. Tak sobie myślę, że chyba podwójnie jeszcze lepsze szczęście się przyda. Otwieramy jajco właśnie, bo potek cały czas działa. Mityczny! Mityczny! 3% dla niego było. Ile on daje? Uwaga, zakładamy 13,5. Nie no, super. Jeszcze potki na podwójne pieniądze. I kolejny luck boost za 25 robuxów. Ale jaja. Nie wierzę. Wszystkie jajca mogą dawać void pety? Dawaj to! Ja nie wierzę. Ale będę bogaty. Teraz używam tego potka, tego potka i tego potka. Dobra, co się teraz będzie działo? Dawaj tu void peta, dawaj void tygrysa. Okej, dostałem epickiego. I czy to jest Void? 16 razy! 37 dolców za klika. Co tu się będzie działo? Patrzcie na to, klikam, ale lecę z piętrami. Przecież tak, to ja w kosmos za chwilę polecę. Dobra, teraz musimy iść po drugie miejsce wieży, bo ten gościu jest większy ode mnie. Jeszcze zakręćmy sobie spinem, bo możemy zakręcić, dawaj. <gasps> Bestię dostałem! Nie no, naprawdę? Pokaż bestię. Ile daje bestia? 6,5? Ile? Ale badziewie. To ja nie chcę takich rzeczy. Ja chcę być wyższy od tego gościa. Dawaj, zobaczcie, jak go prześcigniemy. Jestem wyżej. Jestem gdzieś w połowie drogi do kosmosu. Niedługo będziemy przy UFO. No jelo, gościu. Kto ma lepszą wieżę? Oczywiście, że ja. Czas kupić lepsze pety i robić więcej siana. To mi się podoba. Ktoś ma tu wieżę na milion. Dobra, czas to zrobić. My na razie mamy 300 pięter. Skoro mam 75 tysięcy, to mogę kupić jajco za 56 tysięcy. Dawaj. Okej, dostaliśmy jakiegoś magika. Spooky jest na 3%, ale czat, ja go chcę. I powinniśmy teraz mieć Voida ma 8 razy. Czemu tylko 8? Co on taki słaby? A królik ma 16. Dobra, coś mnie tu oszukują. Uzbierajmy trochę więcej siana. Zaraz będziemy mieli ile potrzebuję? 56 tysięcy. Otwieramy teraz. Ja mam przecież dużo szczęścia. No czemu ten najgorszy? Ale scam! Przecież ja mam tyle potków wypitych. Trzeba wykupić 7 petów założonych. O tak. Wtedy ja sobie założę wszystkie co najlepsze. Mamy 37 za kliknięcie. Jak zakładam wszystkich, to mam 65! Dobrze!
Ale mi się tam wieża znowu buduje. Dawaj mi lepszego, a nie tego najgorszego, no. O, jest legendarny magik, dobrze. I to ten drugi, okej. Ile on daje? Equip best? No, 18 razy. W końcu porządnie. A teraz nawet poleciały mi kolejne tygrysy. Jeszcze jeden i można zrobić to na większe. Okej, chyba teraz mam. Craft into big. O! 27! Zakładam go, jest najlepszy. Zobaczcie, jaki wielki bydlak. Mój najlepszy pet. Nie wierzę. A właśnie, tu mieliśmy uzbierać, zapomniałem o tym. 145 tysięcy. Dobra, klikamy. Wlazłem sobie na wieżę. 145 tysięcy wyklikamy teraz. I za 145 tysięcy zwiększymy na srebrną wieżę. Będziemy teraz budować ze srebra, bo srebro jest warte więcej niż zwykłe pieniądze. O, jeszcze spin dodatkowy, a ten spin to jest oszustwo. Mało paczkę pieniędzy dostałem, okej. Ale jest 150 koła, dobrze. Czyli teraz mogę kupić za 145 srebro, uwaga. Mam, aha, czyli ja muszę wszystko po kolei wykupić. Oszuści! I teraz mam taką wieżę i za chwilę będzie srebro. No i teraz jest 145 tysięcy, o! Mam 25% więcej siana. Tak wygląda srebro niby, halo. Co to za oszustwo? No dobra, jest tu srebro, ale zobaczcie, jak leci, co jest? 96 dolarów za kliknięcie. No jest ostro, powiem wam. Aż trzeba jakieś nowe pety odblokować. Ciekawe, ile kosztuje najdroższe jajco tam. Okej, idziemy tam. Najdroższe jajo tutaj jest za 168 tysięcy. To ja sobie je otworzę. Dawaj coś dobrego. Jest! Aha, to jest pierwszy pet! No co mnie to oszukują? Ja mam potki, game passy. Ile on daje? Equip best. 10 razy, okej. A tu jest kolejne jajco. Za 450 tysięcy. Ło, ja chcę to otworzyć. O, już mam 700 tysięcy. Nawet nie zauważyłem, kiedy to przyszło. Okej, kupujemy jajco za 450 tysięcy. Dawaj, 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 jest! Aha, to jest zwykły niestety epicki, ale on już jest void. 30 razy daje. Aj, wielkie dają plus 20, a huge dają 40%. To ja chcę jeszcze takie dwa unicorny. Wtedy będę miał wielkiego. Dawaj, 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 kasę. Klikaj, klikaj, klikaj. No i jest, naklikałem się. Dawaj unicorna drugiego, jest. Zobaczmy, jak teraz będziemy szybko budować z klikaniem. Uwaga, ale piętra lecą pięknie. No jest czad, lecimy ostro. Do kosmosu, do kosmosu. Patrzcie, jestem w połowie drogi. Zobaczcie, jak szybko lecę do kosmosu. Co tam jest? Ciekawy jestem. O, ale wysoko buduję. O, jest, wyprzedziłem gościa, wyprzedziłem. Jestem przy UFO. Ale ja tam, czy... Co to, UFO lata, czy czyjś pet? Co to jest? Coś tu lata. Ja cię kręcę, jeszcze spina dostałem, mam 322 tysiące. Okej, kręcimy. I mam... Aha, jajco dostałem. Jakieś pieniądze, co nic nie warte są. Ja chcę jeszcze wyżej, ja chcę jeszcze szybciej to budować. Więc chyba niestety musimy tego kolejnego Lucky Boosta kupić za 700. Dawaj go tutaj. Dostałem 6 milionów hajsu za to. Czyli teraz mogę nakupować te najlepsze pety. Dobra, kupuję. Pyk, pierwszy pet, unicorn. Okej, teraz zrobimy wielkiego, zobaczcie. Mamy unicorna, dawaj na wielkiego i daje 36 razy. Zakładamy go. Nie, on daje ile? Nie, dobrze, 36 razy. Jest wielki unicorn, patrzcie na niego.
Ja chcę jeszcze więcej. Wow! Axeli, najlepszy! 0,5% na to było. Ile on daje? Uwaga, Unicorn daje 36 razy, a najlepszy 56 razy! O matko! Zakładamy najlepszy i mam 173 dolary za kliknięcie. Ja chcę więcej tego. Jest kolejny Axeli. Jeszcze jeden. Jest! Wow, są 3 Axeli, nie wierzę. Okej, i teraz z tego 56 razy kraftujemy na wielkiego i daje 67. Zakładamy go. Mam 184 za kliknięcie i zobaczcie, jaki wielki Dominus Axeli tutaj. I ja mam 7000 pięter? Kiedy to powstało? Trzeba jeszcze wykupić teraz lód, żeby wykupić golda. Jest, mam ze złota wieżę. Ale teraz będzie lecieć siano, ja cię kręcę. A co jest w tej skrzyni do odebrania? Halo? Aha, za 37 minut mogę, okej. No i ten pet nam daje teraz 67 razy. Jestem ciekaw, jakby było jajco za Robuxy. Tu 35, 7, musiałoby mi minimum to polecieć. Ale jakby poleciał ten, albo ten, albo ten. O, ja cię kręcę, dobra, kupujemy to. Ja chcę zobaczyć, co się stanie, jak kupię Magma Egga. Proszę, daj coś zarąbistego. Proszę. Blood Drag... O nie, przecież to jest najgorszy chyba. Nie. Baby, zaraz. Co mi w końcu poleciało? Blood 3750 razy? Wow! Ja cię kręcę, zakładamy to. Nie wierzę, 3900 za kliknięcie. Jak mi piętra teraz lecą? A jeszcze jak zacznę klikać, patrzcie na to! O, ja nie wierzę. Zobaczcie, jak szybko moja wieża rośnie tam. Ja chcę jeszcze jedno jajo. Ale 3 jaja kosztują 700 robuxów, jest taniej. Okej, biorę 3 jaja i teraz ustalamy rekord świata w tej grze. Uwaga. 3 jajca, Blood Dragony! Jeszcze mogę je na huge'a zrobić przecież. Czyli teraz dostaję 3900 za kliknięcie. Mogę tego, robimy na wielkiego, 4,5 tysiąca. Oj, wydaje mi się, że to nie była dobra decyzja. Zakładamy największe. Gdzie on jest? Halo? Nie mam go! Nie wierzę. To się zbagowało, to nie istniało. Ale ja tych petów za Robuxy nie da się robić na huge'a. I został mi tylko jeden. Ale mnie oskamowali. Nie wierzę. Ale scam! No nie. Dobra, to ja sobie przynajmniej kupię kryształowe tutaj. Mam 5 milionów, lecimy na samą górę i zobaczymy, dokąd się dokopiemy. Ja, po co ja to robiłem na tego wielkiego? Widzicie? Craft to huge. Unequip. Nie no, on działa czy nie działa w końcu? Equip. Nie no, on nie działa. Nie no, nie działa. Zdejmę go i mam 4800 dalej. Ostatni raz to kupuję. Jeszcze raz. Jeszcze chcę 3, ja chcę odzyskać swoje pety. Dawaj, Blood Dragon, jest! I to są te, które mają 3. Uwaga, equip. Nie wierzę. Equip. Tego zdejmuję. Tego jest 8,5. Zakładamy te. Teraz już mam najlepsze założone. No i mam tego huge'a tutaj, tylko on nie działa. Zobaczmy, gdzie on jest. Czy on w ogóle jest? No jego nie widać nawet. Zepsuli to. Ale teraz dostaję 12 tysięcy za kliknięcie i zobaczcie, jak mi piętra lecą. Jak zacznę klikać, to dopiero lecą. Diamentowe mogę kupić za 23 miliony. No to poczekajmy. 39 tysięcy pięter. Mam 23 miliony. Mogę kupić diament. Uwaga. Diamentowy boost daje 100%.
Ale jaja, co tu się dzieje? Aż wszystko się zepsuło, cała gra nie wyrabia. Jest! Mamy diamentowy tower. Teraz mogę tam wejść. Wow! 7000 pięter, co się dzieje? 8000 pięter. Ale to leci. Jestem w kosmosie, zobaczcie, mam najwyższą wieżę tutaj. Aż gra nie wyrabia. <laughs> Ja cię kręcę, co tu się dzieje? Ja spadłem z wieży w ogóle. Te spiny to mi nawet nic nie dają już. Ja cię kręcę, nie uwierzycie. Cały serwer laguje, dopiero teraz mi zakręciło. Przez to, że tak szybko mi się buduje wieża. Ciekawe, ile rebirthów jestem w stanie tak zrobić. Zobaczcie, trzymam i od razu kolejny rebirth. O, jednak nie tak szybko, bo tu już troszkę dłużej trzeba czekać. 2,5 miliona. Rebirth, dawaj rebirtha. O, ale ta gra laguje, ja cię kręcę. I to wszystko przeze mnie. <laughs> Ja, co tu się dzieje? Zróbmy eksperyment, wejdę sobie na wieżę. Ciekawe, czy ja w ogóle jestem w stanie na nią wejść. Ona się chyba buduje szybciej, niż ja mogę na nią wskoczyć. Nie no, nie wierzę. No nie wejdę na nią, zobaczcie, tam na górze ona się tworzy, a ja nawet nie mogę dogonić tego. Ale jaja. O, udało mi się wteleportować. Teraz zobaczcie, robię rebirtha. O, jest! Ja nawet nie muszę klikać, jak ona szybko rośnie. O, znowu spadłem. No to ostatni rebirth. I zobaczcie, ja tu kliknąłem rebirtha i naprawdę trzeba na niego czekać i to ile. Ale mam tu diamencików, jaką ja mam rangę w ogóle. Ile tu jest pięter? Ile? Że ile? Ile tu jest zer? Przepraszam bardzo, widzowie. 60 milionów pięter, co? Nie no, to nie może być prawda. Jak mi te piętra idą? Co tu się dzieje? Nie, to się zbagowało. Wejdźmy na spokojnie. Nie no, nie zbagowało się. Ale ja wlazłem do gry i znowu się gra zacięła. 167 milionów pięter? Ja cię kręcę, jestem w top 4 całej gry. Ja nie wierzę. Co tu się stało w ogóle? Ja mogę kolejnego rebirtha zrobić za 150 robuxów, ja nie wierzę. Dobra, robię to. Dobra, zrobiłem. Halo, gra się znowu zacięła. Tu się dzieją niewiarygodne rzeczy. O, jest. Dobra, mi top 4 na świecie wystarcza. Dziękuję bardzo, do widzenia. <laughs> A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.